Witam wszystkich, z tej strony Rev. Jest to Sieka z Revem. Będziemy grać, będę grał w bardzo starą grę, mianowicie z 2003 roku pod tytułem Postal 2 AWP. Jest to wersja ze wszystkimi dodatkami. No i myślę, że może być ciekawie. <clears throat> Dobra, o tej serii zaraz coś opowiem, tylko najpierw sobie, no, sobie na bardzo łatwym wystarczy. Mam nadzieję, że mnie w ogóle słyszycie przez te całe darcie i tak dalej. Dobra, o serii teraz opowiem. Teraz będzie taki krótki trailer. Może nie trailer, no takie przedstawienie, początek, coś w tym stylu. No tak sobie kamerka będzie leciała, a ja będę mniej więcej mówił, więc tak. Na czym ta seria będzie polegać? No i ile ona będzie trwać. No więc tak, ta seria będzie pewnie krótka, ponieważ jest to dość krótka gra i w ogóle serie, jeżeli z niej są, to one są krótkie. Będzie ona trwała, dopóki nie przejdę gry, a tą grę się przechodzi dość szybko. Ale ta gra jest podzielona na dni. Jeżeli graliście, to wiecie, jeżeli nie graliście, to właśnie się dowiecie zaraz, że mamy parę misji w ciągu jednego dnia, czyli powiedzmy jest poniedziałek, właśnie teraz jak przed chwilą widzieliście, i każdy dzień będzie podzielony na dwa odcinki, czyli po prostu gdzieś tak 15 minut powiedzmy będę robił połowę dnia i nie dlatego, że po prostu tak kiepsko gram, nie dlatego, że tak kiepsko gram, tylko po prostu ta seria by była za nudna, jakbym szedł tylko misję robił, także możecie się spodziewać, że będę łaził po ulicy i wypruwał flaki ludziom. No i co jeszcze? Co jeszcze? Aha, musicie mi wybaczyć albo inaczej. Musicie się nastawić na to, bądź wyłączyć ten odcinek, jeżeli nie tolerujecie przeklinania, ponieważ czasem mi się będzie mogło zdarzyć coś w tym stylu. Więc czasem będę przeklinał, bo muszę się wczuć, no, w grę. Dobra, zbliżamy się już do naszego domu. Coraz bliżej niego jesteśmy. Zaraz zobaczymy przedstawienie takie jakby początkowe i wejdziemy do naszego, będziemy naszym kolesiem. Dobra, to już nie przeszkadzam sobie, oglądnijcie, usłyszcie, czy tam cokolwiek, dobra. I zaraz przejdę do gadania.
W mordę! Jezu! Gorąco tu jak w odbycie diabła. Kiedy przeprowadziliśmy się do piekła?
To ty nalegałeś, żebyśmy się tu przeprowadzili.
Kobieto, dragi kosztują. Czemu klima nie chodzi?
Rozwalona. Ała cholera!
Jak już skończysz marudzić, to na lodówce jest lista spraw do załatwienia.
Jezu, kobieto! Gdzie mleko?
Na tej cholernej liście.
Umieszczę ciebie na tej cholernej liście.
No i mamy naszego kolesia.
No żeż, durny pies!
No i dobra.
Nie wypuszczaj psa!
Cholera!
No zaraz będę gadał sobie tutaj, ogarniecie spokojnie.
I nie zapomnij o cieście migdałowym.
Dobra, dobra, nieważne. Niech zgadnę. To na pewno będzie ciekawy dzień.
Ciekawy dzień. <clears throat>
Spotkać się z Vincem. Miałem wczoraj niezłego kaca, ale chyba pamiętam, gdzie pracuję.
Niezłego kaca.
Zgarnąć trochę forsy.
Znakomicie.
Znakomicie. Aha, mam cię. Kupić mleko. Gdzie to było?
O, jest.
O, jest!
No, jedziemy. No. Dobra, wczyta się i myślę, że pozbieram sobie trochę broni. Sobie trochę broni. I pójdziemy w bój. W bój. Dobra. Mhm. Dobra, to zrobimy tak. Najpierw sobie przeczytamy gazetkę.
<laughs> Stary, czego ci producenci gier dzisiaj nie wymyślą, żeby zarobić parę groszy. Ale przynajmniej ma to walory edukacyjne.
Okej, więc zrobimy tak. Dzisiaj, znaczy w tym odcinku pójdę właściwie tylko po mleko, ponieważ wstęp trochę trwał i no i musicie wyczekać do następnego odcinka, jeżeli chcecie zobaczyć co dalej. Dobra, tutaj sobie weźmiemy parę rzeczy, bo tutaj parę ciekawych rzeczy możemy znaleźć. I jeżeli słyszycie tam coś drącego się, to wybaczcie, ale to mój głupi brat, który nie rozumie, że nagrywam. Dobra.
Co mamy tutaj? Wiecie co, wybaczcie, bo nie wiem, czy dobrze idę. Znakomicie idę. Dobra. Pyk. Jakby co. <clears throat> To mamy łopatę. Chociaż wiecie co? W sumie mało coś tych rzeczy mam. Kociak. Dobra. No to idziemy kupić to mleko. Ale jak kupię mleko, to myślę, że coś tam jeszcze wejdę do takiego jednego miejsca i sobie zgarnę forsę. W sensie tam jest taka skrytka. Sobie zobaczcie. Ale jak graliście, to pewnie wiecie, nie? Co ja was będę pouczał. No.
O Jezu, co tak capi? Czy ktoś tu zarżnął kozę? Nie no, pytam serio.
Jest mleko. Mlesio.
Prościzna.
No ba. Dobra. No to teraz <clears throat> możecie się spodziewać. Biorę kosę i sikam na siebie. O tak.
O, tak.
Dobra. Chowam wiadomo co. I teraz trzeba będzie walczyć z gościem, który nam nie pozwoli sobie tak, nie pozwoli nam sobie tak o wyjść. Wiecie co, on jest strasznie mocny, a ja nie mam żadnego pistoletu czy coś w tym stylu. Więc muszę coś wymyślić teraz.
Mordę.
Nie wiem co. Gdzie on w ogóle jest? O, mamy pistolet. No, udało się. Ale to już po prostu ostatkami. Dobra. On jest strasznie silny i po prostu trzeba na niego uważać. Teraz sobie wypalimy fajeczkę.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Czuję się świetnie. Dobra. Wchodzimy z drzwiami, że tak powiem. O, w dupę nie udało się.
Mordę.
Dobra, czekajcie. Muszę sobie lepszą broń jakąś ustawić do cholery jasnej. Dobra.
No, to dopiero jest reforma systemu opieki społecznej.
Ale co się z tym młotem stało? Bo ja go lubiłem. Dobra, nieważne. Mamy moją ulubioną broń przynajmniej. Kosę. Zaraz zobaczcie dlaczego.
Mów mi Tom Cruise. Au, mój klawikord! O!
Rach, ciach, ciach.
Jasna cholera! Chodziłem sobie za własnymi sprawami, ciesząc się prawem do noszenia broni, a wyście się na mnie rzucili!
Że tak powiem, rachu ciachu i po strachu. Shotgun. Chodzimy z buta jak zwykle. Dobra, i zawsze tutaj się gubię, gdzie... Dobra, znalazłem. Tutaj mamy forsę. No i myślę, że będziemy...
Czy ktoś tu zarżnął kozę? Nie no, pytam serio.
Powtarzasz się, stary. Dobra, teraz muszę znaleźć to głupie wyjście. O. Koktajl zawsze się przyda. Dobra, wezmę... O, w dupę, ja się przestraszyłem, aż podskoczyłem cały. Dobra. Nie tędy, ja chciałem tędy uciec. Dobrze. O, może tędy lepiej. No i dobra.
Ouch! Nie widziałem tego. Stój, bo strzelam!
Chyba ja strzelam. <clears throat> Dobra, tutaj sobie przejdziemy, bo chcemy zdobyć pewną rzecz. I jak zdobędę tą rzecz, to skończę odcinek. Skończę odcinek, tak, skończę odcinek, wystarczy. I następny odcinek będziecie mogli obejrzeć na następny dzień albo wieczorem. Zależy, o której wrzucę, wiecie? No dobra, przeskoczymy sobie na to. O, w dupę.
Uch, to nie było dobre.
O tak, zgadzam się z tym. Gościu sobie tak chodzi z pistoletem bezprawnie. Z shotgunem nawet. <laughs> Nie. What the... Przycięło mi grę. Wybaczcie.
Wow, te rzeczy nigdy się nie nudzą.
Jak coś, to jest ta krótkofalówka naszych policjantów kochanych. Dobra, ale teraz sobie przejdziemy tutaj. Prąd nas wcale nie kopnie. Bo to jest Postal 2. No, ta gra jest bardzo stara, ale większość z was powinna ją znać. Pewnie dużo z was jej nie zna, ale na pewno większość powinna ją znać. Także no. Dobra. No co ja zrobiłem? Dobra, wiecie co? Zostawię to już na drugi odcinek, ponieważ chcę, żeby ta seria nie miała takich długich odcinków, więc złapię kota. Nie złapałem. Dobra. No to widzimy się w następnym odcinku, w następnej części i wtedy już przejdę cały poniedziałek. No to trzymajcie się. Siemanko.